Dobra, zwierzaki. Nie od dzisiaj wiadomo, że musimy srać po gałęziach, każdy może w to wdepnąć i ogólnie jest nieprzyjemnie. Jako cywilizowane społeczeństwo, które ma swoje składki spółdzielcze, musimy wykorzystać je na zbudowanie odpowiedniej toalety. I nie, nie będzie to pierwsza lepsza latryna, nie będzie to byle jak toaleta, ani toj toj, po prostu postawimy tutaj najlepszą toaletę, jaką tylko możemy. Będą okna, Wi-Fi, rynny, wszystko będzie, absolutnie wszystko. Wszystkie zwierzęta z okolicznych lasów będą nas zazdrościć. Tak, sowa, wszystkie będą nas zazdrościć. Okej. Miesiąc później. O co tutaj zaszło? Łożeż ty w dół. Cała latryna umazana w gównie. Wszędzie leży papier toaletowy. Ktoś wybił szybę. Ja się pytam, kto jest za to odpowiedzialny. Ja się pytam, kto rozpieprzył całą ubikację. Przyznawać się. Kto? Kto? Zając, to ty?